Zupełnie niedawno Michał pracował jako dostawca, kursując po wschodnich Niemczech. Zauważył, że nasi sąsiedzi bardzo lubią remonty, a stare wyposażenie wnętrz oddają za darmo. Wracając z pustą skrzynią, nieraz zgarniał świetnie zachowane fanty, aż któregoś dnia postanowił pójść na całość. Na mapie Sulęcina pojawił się nowy komis, który chłopak prowadzi wraz z mamą, a pomoc w transporcie zleca znajomym.
W biznesie od samego początku jest ze mną mama. Zajmuje się głównie tym, że szuka mebli i prowadzi tutaj komis na miejscu.
Prezesem mnie nazywa nieraz, to już chce mi tak wywyższyć mnie na to, mama prezes, mama prezes.
Lubię, jak jest wszystko po mojej myśli, wszystko stoi tam, gdzie ja chcę i wszyscy mają się mnie słuchać.
Zobacz, coś ty przywiózł. Jak te materace wyglądają? One są wszystkie brudne, osikane.
No ale z jednej strony, z drugiej aż tak nie widać.
To trzeba wybierać. Przywoź następnym razem dobre, a takiego szajsu to nie wieź.
No dobra.
Na początku myślał, że dobrze jak dużo przywiezie, ale nie na tym rzecz polega, żeby dużo, tylko żeby były lepsze rzeczy.
Najtrudniejszym aspektem mojej pracy jest to, że muszę odbierać meble, dogadując się z ludźmi tylko i wyłącznie przez aplikację. Nie mogę do nich nawet zadzwonić, więc nie wiem, czy oni tam są, czy mnie oszukują.
To jest jednak ciężka praca, bo trzeba się nadźwigać, narobić.
To, że ćwiczyłem kiedyś karate, bardzo mi dużo obecnie daje. Czasami mam takie większe dostawy i mam tam jakiś montaż i przy montażu na przykład się coś złamie, mebel wtedy trafia do łamania za karę. No niestety raz przegrałem z meblem i łamiąc krzesło, belka mi odbiła i wybiła mi zęba. Na moje nieszczęście akurat jedynkę.
Widzę, że ten biznes zaczyna się trochę rozwijać i będzie z tego zysk.
Jestem pewien, że w Sulęcinie to jednak królem mebli jestem ja.
W sulęcińskim komisie żonglerka meblami zaczęła się wczesnym rankiem. Dziś Michał zatrudnił do pomocy Kostka, który stara się nie utonąć w morzu pomysłów i poleceń znajomego.
Dawaj to trochę przesuniemy.
Razem? Aha, tak.
No dawaj, dawaj. Tam będzie można przejść. Teraz tam byśmy poprzenosili.
Dobra.
Siema.
O, siema, siema. Co tam? Jak tam?
A w porządku u ciebie? Jak to u ciebie?
A spoczko.
Dobrze? Siema.
A co u ciebie? Co tam?
No nic, wpadłem po ten. Jest dobry interes do zrobienia.
Co się stało? Jaki interes?
No jest, słuchaj, ale to jest szybka akcja. Musimy maksymalnie do jutra wywieźć naprawdę potężne dwa bary.
To znaczy? No, dwa bary, no dalej. Co ty tam jeszcze?
Lodówki są loże dyskotekowe, jest osprzęt dyskotekowy.
No. Kurde, to w cholerę miejsce, no to...
Musimy mieć, kurde, ze 3 samochody.
A ile kasy? Ile tam wyjdzie?
No jest dużo. Z 200 tysięcy.
Ile?
No 200 tysięcy.
Co ty mówisz? Widziałeś to wszystko, tak? Byłeś na miejscu.
Później nie miałem czasu nawet, żeby wysłać zdjęcia albo cokolwiek, bo to jest na szybko. Papiery są na wszystko, na wywóz i tak dalej.
No. 200 tysięcy, mówisz, ja pierniczę, ty, to w cholerę hajsu.
Wszystko jest. No jest w cholerę.
Co ty, Kostek, co?
Ja bym rad, oczywiście.
Podejmujemy się? To gdzie to jest?
No to jest Zosen.
Daleko? A ile to jest kilometrów?
No 140.
No to dobra, czekaj, to daj mi się zastanowić, bo Kostek by jednym pojechał, to jeszcze jeden pracownik by mi się przydał.
No to zaraz, słuchaj, ja zaraz dam ci namiar.
Ty ze mną polecisz, tak?
Ja polecę z tobą.
Dobra. No dobra, ja w to wchodzę.
Ponieważ interesy z nimi upadały, jestem skłonny zaryzykować, podejmę się tego. To ja dzwonię od razu na wypożyczalnię.
No to dzwoń.
Halo, dzień dobry.
Potrzebowałbym dwa busy wypożyczyć na dzisiaj, na teraz. Naprawdę będę bardzo wdzięczny, bo no mam deal życia. Tak?
One są takie przybrudzone, wie pan, przykurzone jak to.
Tak? A to bez problemu, ja tylko pakę dużą potrzebuję.
Okej.
Dobrze, no to już się do pani zbieram. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Nie.
Dziękuję, do widzenia. Dobra, to jak tak, to ja muszę jeszcze kierowcę załatwić, tak? To czekaj, czekaj. Halo, halo, siema, dałbyś radę busa poprowadzić do Berlina? Bo mam człowieku taką akcję, że no, cały busem odbieramy.
Z Osem, z Osem. Nie Berlin, tylko z Osem. To jest no, koło Berlina, no.
Z Zossen, to jest koło Berlina, tak? Dałbyś radę tam podejść pod wypożyczalnię? No, dzięki, no, hej, hej.
No.
Człowieku, to tam. Super.
Zwijamy się.
Nic tak nie uskrzydla jak wizja świetnego biznesu. Co prawda ta akcja wymaga pośpiechu, inwestycji i dobrej organizacji. Ale czy zysk rzędu 200 tysięcy nie jest tego wart?
Dawajcie, idziemy szybko. Witam, cześć.
Cześć, trzymaj, szefowa kazała przekazać
Witam. A możemy się z szefą jutro rozliczyć, bo szybka akcja, musimy wyjeżdżać.
No dobra, myślę, że nie będzie problemu.
Tak?
Tak.
Dobra, dzięki.
Siema, chłopaki.
Auto już czeka na ciebie, twoje kluczyki. Ja jadę pierwszy. Dobra, to my się pakujemy, jedziemy.
Jedziemy, no.
Szybka akcja.
Dobra, hej.
Dotychczas wszystko idzie zgodnie z planem. Jeszcze przed 10:00 trzy busy wtoczyły się na trasę szybkiego ruchu i pomknęły w kierunku Berlina.
Halo, halo?
Halo, Michał? I gdzie ty jesteś?
Dzień dobry, mama. Do Niemiec pojechałem.
A czemu ty pojechałeś do tych Niemiec?
A, bo trafił się taki strzał, mam do przejęcia cały magazyn. Jedziemy.
Michał, posłuchaj, musisz uważać, bo znowu nawieziesz śmieci, co my będziemy z tym robić? Trochę jestem zmartwiona tym.
Kto nie ryzykuje?
No tak, uważaj, żebyś śmieci tutaj nie wiózł.
Tak, to nie ryzykuje, nie pije szampana.
I no, dobra, to na razie trzymaj się, tylko uważaj tam, no.
Oczywiście.
No, pa.
No, papa. No ja się tylko obawiam, żeby tam czasami nie wtopić, bo to na trzy busy 140 km, no to trochę będzie kosztować.
Wtopy na pewno nie będzie, bo sam bym się też w to nie ładował.
Nadchodzi chwila prawdy. W samo południe ekipa wylądowała na miejscu, czyli przed dużą magazynową halą. Pozostało sprytnie zaparkować auta i trzymać kciuki za to, żeby słowa mamy Michała nie okazały się prorocze.
Dobra, chodźcie. Masz załóż sobie lepiej okulary, żeby cię nie olśniło, nie?
To jest do zabrania?
Tak.
Mówisz bar.
No bar, masz tam.
To jak ja to, co ja ci z tym zrobię?
A tam masz następny.
A jak ja ci to rozkręcę? Jak ja ci to zabiorę?
Wszystko jest do rozkręcenia, chodź zobacz.
Człowieku, wiesz ile to jest roboty?
Co ty gadasz za bzdury?
To jest tydzień rozbierania.
Znajomy Michała Marcin zaproponował mu deal życia. Wyprawa po fanty z nocnego klubu ma przynieść nawet 200 tysięcy. Mama młodego przedsiębiorcy jakoś nie uwierzyła w ten łut szczęścia, ale czy intuicja jej nie zawiedzie?
To jest tydzień rozbierania. No i co ja ci z tym zrobię? Przecież to do busa nie wejdzie. To tir musi być. Nie, ja tego z tego wycofuję, to jest tir, przynajmniej jeden, może dwa.
Dobra, Michał, słuchaj, no to dobra, ale nie, posłuchaj, no to dobra, posłuchaj, robimy tak.
Tego nie odbiorę w życiu. To nie zostaje.
Przemyślisz sobie tą sprawę, jeżeli chodzi o to, ale ten bar mały ma dzisiaj zniknąć. Chodź zobaczyć w środku. Ten jest...
No.
Zobacz na osprzęt.
No, to oprócz tego, co my jeszcze mamy do zabrania?
No, wszystko, no, ale poczekaj, bo mi telefon dzwoni.
No.
Halo, Fred?
Szef dzwoni?
Ja.
Okej.
Moment. Okej. It's 2 minutes, I'm coming. Okej, ja muszę iść do szefa, do biura po papier, żebyśmy mogli to spokojnie sobie wywieźć, tak?
Okay. Dobra.
Tak, to poczekajcie tu chwilę, tak?
Okej. Dobra, to my sobie ogarniemy temat na miejscu.
Weźcie już ten, znoście sprzęt do rozkręcania.
No dobra, ale spokojnie, ja tu decyduję.
No to okej.
Nie mów mi, co mam robić.
Nara.
No. Niestety, ale no jestem strasznie rozczarowany. Miało być 200 tysięcy, ale widać, kolega się od Cezara pomylił.
Ja wiesz co, Michał, chodź, ja bym lodówki też pozabierał.
Płyty nie chcę żadnej.
Zobacz, to lodówka raz, dwa, tutaj.
Tak? No lodówki kroimy.
Ten bar zostawimy, a lodówki to wszystko tu powyciągamy, co nam potrzebne.
To co, póki Marcina nie ma, to dawaj szybko lodówkę wyciągniemy, żeby stała obok.
Z wielkiej nadziei na fortunę nie został nawet cień. To musi boleć, ale pozostaje zacisnąć zęby i powalczyć chociaż o to, żeby szansa na ogromny zarobek nie przeobraziła się w bolesną stratę.
Jak jakieś będzie gdzieś, bo widzę już w jednym jest kiepem wypalone, to takie od razu odkładamy. Chodzi o to, że materiał był cały.
Aha, o, dobra, dobra.
Bo tapicerka to jak będziesz tapicerował, to nic nie zarobisz.
No tu też jest przejarane.
Jest, no. No dobra.
A, to już wiadomo, że te dwie odpadają.
Wyrzucenie.
Ten też. O, to źle świadczysz. Trzeci bym pod rząd.
No.
To ten też będzie śmietnik.
No i tu też. No nie, to a może nie.
To wilgocią przeszło chyba. Niestety to wszystko jest śmietnik.
No.
Z tego nie będzie nic. Jestem załamany. To wszystko na śmietnik pójdzie. Dobra.
Ty, no nie, przynieśliście chociaż jakiś sprzęt.
Tylko to wszystko to jest śmietnik.
Ty, no oglądasz sobie, ty oglądać można później. Tak, to wszystko.
Ani jednej nie zabiorę.
Dlaczego?
Mówię, że tu jest towaru na 200 tysięcy, ja na razie naliczyłem 0.
Strata czasu.
Wspaniały biznes, który zaproponował Michałowi znajomy, powoli przeobraża się w zaciętą walkę o zwrot kosztów podróży. Wyposażenie klubu w połowie okazało się zbyt trudne w demontażu i transporcie, a w drugiej połowie praktycznie nic nie warte.
Mówię, że tu jest towaru na 200 tysięcy, ja na razie naliczyłem 0.
Strata czasu.
Dlaczego?
Dlaczego? Chodź, patrz. Każda jedna jest zniszczona, a jak nie zniszczona, to przypalona, jak nie przypalona, to zgnita, jak nie zgnita, to pochlapana farbą. Te lodówki to może 100-150 zł. No to na razie mam towaru na 1000 zł.
Bar mały.
Jeszcze 199.
Bar mały, ale słuchaj, ty, posłuchaj, ale poczekaj, poczekaj, powolutku.
No.
Rozmawialiśmy inaczej, że na 200. Ja liczyłem Razem z tym barem.
A Ja tego nie ruszam. Tych loży nie ruszamy, lodówki zabierzemy.
Przeniosę wkrętarkę, będziemy kręcać powoli, bo my tutaj będziemy do nocy siedzieć.
Dobra, to zobaczymy, jak to z tym wyjdzie, bo jak jest coś sklejone, no to dupa zimna i pójdzie na śmietnik.
Rozkręcę resztę baru na spokojnie, bez żadnych stresów, a nie z wariatami. Ej, ej! Halo, delikatnie tam.
Delikatnie jestem.
Póki co dyskusje się skończyły, a zaczęła robota. Bar został zaprojektowany tak, by był trwały i służył przez lata, więc jego demontaż to nie jest taka prosta sprawa.
Ej, posłuchaj mnie teraz.
Słucham cię.
Robimy tak, jeden idzie do mnie, wy we dwóch sobie dacie z Kostkiem radę.
A co potrzebujesz?
On będzie ode mnie odbierał, ja wchodzę na górę, zaczynam rozkręcać, on stoi i po kolei ja zamykam.
No my na razie z tym barem niestety skończyliśmy, idziemy dalej.
Będziesz, no to wy wychodzicie we dwóch, wystarczy.
Idziemy we trzech. Od tamtej strony jedziemy.
Jak we trzech, jak ja potrzebuję tu jednego, no to kładź.
Nie potrzebujesz drugiego.
Dawaj.
Nie potrzebujesz drugiego.
Słuchaj, jeden musi odbierać spod ode
Dobra,
Dobra, chłopaki,
mnie.
ja już powiedziałem.
mało, mało czasu, trzeba już stąd padać.
Dalej zabieramy. Wymaga, żebym ja swoich pracowników zlecał, żeby pracowali dla osoby, która nie jest ani z moją firmą powiązana, ani ze mną. Kolega się zagalopował.
To ty zostajesz ze mną, idziesz tam od tamtej strony.
Nie, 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 ja zabieram wszystkich swoich ludzi.
Ej, no jak no to chłopie, to patrz, ja wiesz co robię. Szczerze ci mówię. Kładziesz to sam.
No dobra, ja się biorę od tej strony. Jest za mało czasu.
Słuchaj, jeden ma przyjść do mnie, możecie przecież, was tam trzech nie jest potrzebnych.
Dobra.
To będziecie, trzech będziecie jednym śrubokrętem kręcić.
Tak? Wy to tam podnoście, a ja idę z balustrady rozkręcę.
Halo!
A ty się tam krzycz jak chcesz, ale robisz sam.
Słuchaj, w trzech jednym śrubokrętem?
Tak, dokładnie, nawet czterech jak będzie trzeba.
Słuchaj, Michał. Michał.
Tak?
Za chwilę wyjdziecie stąd wszyscy.
Dobrze.
I mówię, nie żartuję. Nawet jednej rzeczy nie ruszycie. To jest moje. Powiedziałem ci raz.
Ja też ci powiedziałem raz i więcej nie będę powtarzać.
Powiedziałem ci raz. Słuchaj.
Zaczynam cię ignorować.
No to proszę. Grzecznie mówię.
Jeżeli chodzi o Michała, to zdecydowanie nie jest jego dzień. Wizja zysku rzędu 200 tysięcy już dawno przeszła do historii, a na domiar złego wściekły Michał, próbując twardo zarządzać ekipą, wyprowadził Marcina z równowagi.
No to proszę. Grzecznie mówię.
Jak mi oddasz pieniądze za busy, to wtedy porozmawiamy.
Powiedziałem ci.
Jak mi zwrócisz moje koszta.
Pieniądze oddam. Powiedziałem ci won, zabierać sprzęt. Zostaw to, powiedziałem zostaw. Połóż to raz.
Co ty robisz, człowieku?
Powiedziałem ci dość, zostaw to. Zostaw to i wychodź.
Człowieku, jakie mam koszta za ciebie?
Gówno mnie interesuje.
Jakie mam koszta za dzisiaj?
Słuchaj, koszty byś miał, połóż to. Połóż to, powiedziałem połóż to.
Nie szarp się ze mną.
Słuchaj, zaraz wezwę tu policję, to jest moje.
No.
Nie twoje.
Ty mnie to zaprosiłeś.
Zaprosiłem cię, ale co powiedziałem?
No.
Co powiedziałem?
Że tu jest 200 tysięcy.
Kurwa, gracie po mojemu, nie.
Powiedziałeś.
Dość, bo zaraz będzie tu policja.
To ładujemy lodówki od razu na pakę.
Zostaw te lodówki. Zostaw to, powiedziałem raz.
Człowieku, zastanów się, co ty robisz.
Dość! Dość powiedziałem.
Wiesz na jakie koszta mnie naraziłeś?
Powiedziałem ci dość, zostaw to.
3 busy kazałeś 200 tysięcy i co jest? Zabieram to, żeby mi się zwróciło za koszta. To co się stało, jest dla mnie no, ewidentnym oszustwem. Zupełnie na co innego się umawiamy, zupełnie co innego zostaje. Czuję się oszukany.
Siadaj i rozmawiamy, siadaj tu.
Chyba cię pogrzało.
Siadaj tu.
Ja nie mam czasu.
Zaraz cię pogrzeję. Siadaj, siadaj.
No. Dobra, ja będę stał. No.
Słuchaj, słuchasz mnie teraz ty przez 5 minut. Powiem ci tak, jechaliśmy samochodem, zgodziłeś się wziąć, zabrać bar, i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Oddaję ci to i to. Tak?
No.
Dogadaliśmy się na jakąś tam kwotę. Nie chcesz tego dużego baru?
No nie.
Więc ja go zabiorę, ja z tego wyrestauruję wszystko.
Ty już powiedziałeś swoje, teraz ja swoje mówię, tak?
To mów.
Plan jest taki, nie ruszamy tego baru. Ten bar to jest śmietnik. Nie ruszamy tego baru. Ten bar to jest śmietnik.
To wyjeżdżaj.
To wszystko jest śmietnik.
To wyjeżdżaj.
Zabieramy to, co jest wartościowe.
Nic nie zabierze. Nic nie zabierzesz, wierz mi, że nic nie zabierzesz. I wierz mi taką, ja tutaj siedzę spokojnie, po cichu, dosłownie 5 minut. Za 5 minut z powrotem się odpalę, jeżeli stąd nie wyjedziesz samochodami. I mnie nie obchodzi. Pieniądze, jechałeś w ryzyko, ale skończyłem z tobą rozmowę, teraz siedzę 5 minut.
15.
Rozumiesz? Siedzę 5 minut, do nikogo się nie odzywam, ty do mnie się nie odzywasz i mnie chuj interesuje. Palę se.
Nie będziesz mi mówił, czy mam się do ciebie odzywać, czy nie, rozumiesz?
Tak?
Ja mówię.
Samów. Do słupa, tam masz taki.
Wiesz, ile to jest tu baru?
Tam masz takie metalowe.
Złom zbieram, żeby na paliwo zarobić, człowieku. Te twoje 200 tysięcy, tfu! Dawaj, jedziemy, nie będę jeszcze złomu zbierał.
Ra, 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 ra.
Tylko zabieram rzeczy. Żebym przyjechał po meblach, balustrady rozkręcał. 200 tysięcy, człowieku. 200 tysięcy, w czym?
Zwijaj się, powiedziałem.
W jenach?
Powiedziałem, zwijaj się. Chciałem 5 minut spokoju, chciałem zapalić na spokojnie papierosa. Zawijać się w 5 minut.
Panie biznesmen.
Słuchaj, ja z tego zrobię pieniądze, jeszcze ci udowodnię.
Dobra, dobra.
No.
Jeżeli z tego baru zarobisz chociaż na przyjazd tutaj, no dobra.
Zrobię. I zrobię, zobaczysz wpływy z tego, cześć.
Dobra.
To jest chora sytuacja. Chciałem dać człowiekowi zarobić, tak? A on co robi? Jeżeli nie umie podnieść pieniędzy z podłogi, no to sorry.
No, wyprowadził mnie w maliny. Chciał, żebym posprzątał magazyn. On by wziął pieniądze za to, że magazyn jest pusty, a ja bym ze swoimi pracownikami zamiast na komis jeździł na śmietnisko.
Trzeba przyznać, że wizje Marcina od początku brzmiały trochę zbyt pięknie. W ciągu kilku godzin 200 tysięcy złotych zysku przeobraziło się w minimum 1900 złotych straty, a Michał na pewno przypomniał sobie stare jak świat przysłowie „nie kupuj kota w worku”.